Pilne, dramatyczne wyznanie Jacka Kurskiego. Cała Polska poruszona stanem zdrowia jego żony. Dżuduta? Walczymy o każdy dzień. Warszawa, dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, godzina osiemnasta. Kiedy w polskich domach wciąż panuje świąteczna atmosfera, z Warszawy nadeszły wiadomości, które w mgnieniu oka zmieniły radosny nastrój w czas wielkiej niepewności i modlitwy. Zaledwie dwie godziny temu, za pośrednictwem oficjalnego oświadczenia, Jacek Kurski, jedna z najbardziej wyrazistych i wpływowych postaci polskiego życia publicznego ostatnich dekad, przekazał informację, której nikt nie chciał usłyszeć. Jacek Kurski, człowiek znany z żelaznej ręki w zarządzaniu mediami i politycznej nieugiętości, tym razem wystąpił w zupełnie innej, tragicznej roli. Męża drżącego o życie swojej ukochanej żony, Joanny. Joanna Kurska, która przez lata była dla Jacka nie tylko życiową partnerką, ale i najbliższym doradcą oraz cichą siłą stojącą u jego boku, zmaga się z brutalną rzeczywistością. Informacja o jej ciężkim stanie zdrowia uderzyła w opinię publiczną z ogromną mocą. Jacek Kurski, który rzadko pozwala sobie na publiczne okazywanie słabości, tym razem nie krył emocji. Wyznanie o poważnej chorobie żony, przekazane w samym sercu Bożego Narodzenia, sprawiło, że show biznes i świat polityki na moment wstrzymały oddech. To już nie jest walka o słupki oglądalności czy polityczne wpływy, to najważniejsza bitwa w życiu tej pary. Najnowsze wieści sprzed dwóch godzin. Jacek Kurski potwierdza szokujące informacje o stanie zdrowia żony. Ta dramatyczna wiadomość wywołała natychmiastową reakcję tysięcy Polaków. Pod postem polityka w ciągu kilku minut pojawiły się tysiące słów wsparcia i życzeń powrotu do zdrowia. Media społecznościowe zalała fala współczucia, a portale informacyjne przerwały świąteczne ramówki, by przekazać te smutne doniesienia. Jaką diagnozę usłyszała Joanna Kurska i co dokładnie działo się w ich domu w te święta? Dlaczego Jacek zdecydował się na tak szczere wyznanie właśnie teraz? Zostańcie z nami, bo za chwilę ujawnimy wstrząsające szczegóły walki, którą Kurska toczy za zamkniętymi drzwiami warszawskiej kliniki. Czy ta wiadomość zjednoczy nawet największych przeciwników Kurskiego w obliczu ludzkiego cierpienia? Atmosfera w Warszawie, mimo świątecznej iluminacji, stała się nagle ciężka od niedopowiedzeń i narastającego niepokoju.
Zaledwie dwie godziny po oficjalnym komunikacie media dotarły do głębszych warstw tej poruszającej historii, która rzuca zupełnie nowe światło na ostatnie miesiące życia rodziny Kurskich. Jacek Kurski w krótkim, ale niezwykle emocjonalnym wpisie, który wstrząsnął polskim internetem, przyznał to, co starannie ukrywano przed blaskiem fleszy. Chcemy podzielić się z Państwem prawdą, bo wierzymy w siłę wspólnej modlitwy. Joanna zmaga się z wyzwaniem, które przekracza ludzkie wyobrażenie o cierpieniu, napisał były prezes T V P. Te słowa, pozbawione politycznego wyrachowania, ukazały mężczyznę złamanego, ale zdeterminowanego, by walczyć o zdrowie swojej najbliższej osoby. Szczegóły, które zaczęły wypływać na światło dzienne, budują obraz dramatu trwającego od wielu miesięcy. Okazuje się, że Joanna Kurska zmaga się z niezwykle rzadką i agresywną chorobą, która została zdiagnozowana już jakiś czas temu. Jednak rodzina podjęła heroiczną decyzję o zachowaniu tej informacji w ścisłej tajemnicy, by oszczędzić dzieciom i bliskim medialnego szumu. Sytuacja drastycznie pogorszyła się właśnie w Wigilię, kiedy organizm Joanny przestał reagować na dotychczasowe leczenie, co zmusiło lekarzy do podjęcia natychmiastowych, radykalnych kroków medycznych. Obecnie Joanna znajduje się pod specjalistyczną opieką w jednej z wiodących warszawskich klinik, a jej stan jest określany jako stabilny, ale wymagający ciągłego nadzoru i intensywnej terapii. Jacek Kurski bez wahania zawiesił wszystkie swoje aktywności zawodowe i społeczne, deklarując, że jego jedynym priorytetem jest teraz obecność przy łóżku żony. Moja żona to najsilniejsza kobieta, jaką znam. Widziałem ją w sytuacjach kryzysowych, ale to, z jaką godnością znosi ból teraz, jest dla mnie lekcją pokory, wyznał Jacek Kurski w rozmowie z bliskim współpracownikiem, która szybko trafiła do opinii publicznej. Podkreślił, że mimo nowoczesnej medycyny i wysiłku najlepszych specjalistów, rodzina pokłada ogromną nadzieję w duchowym wsparciu rodaków. Sceneria tego dramatu jest wyjątkowo smutna. Luksusowy dom, w którym choinka wciąż lśni tysiącem świateł, a pod nią leżą nierozpakowane prezenty, stał się miejscem cichej, rodzinnej narady i wspólnego czuwania. Dzieci pary, choć oszczędzone przed najbardziej brutalnymi szczegółami, czują powagę sytuacji, co sprawia, że tegoroczne Boże Narodzenie jest dla rodziny Kurskich czasem najcięższej próby charakterów. Reakcja mediów i opinii publicznej była niczym potężna fala solidarności, która na moment zatarła wszelkie polityczne podziały. Portal Onet, Plejada oraz Fakt niemal natychmiast zmieniły ton swoich publikacji na pełen szacunku i empatii.
Nagłówki takie jak Jacek Kurski prosi o modlitwę za chorą żonę czy dramatyczne święta w rodzinie Kurskich zdominowały polską sieć. Hashtag Wojaka trzymamy się za Joan stał się wiralem, a pod postami rodziny zaczęły pojawiać się tysiące komentarzy nie tylko od zwolenników, ale i od najzagorzalszych przeciwników politycznych Kurskiego. Choroba nie ma barw partyjnych, pisali internauci, jednocząc się w życzeniach szybkiego powrotu do zdrowia dla Joanny. To rzadki moment w polskim życiu publicznym, gdy postać tak kontrowersyjna jak Jacek Kurski otrzymuje tak masowe i szczere wsparcie od całego społeczeństwa. Przyjaciele rodziny oraz znane osobistości ze świata mediów zaczęli przesyłać kwiaty i listy do kliniki, w której przebywa Joanna. Wiele osób zauważyło, że sygnały o pogarszającym się zdrowiu Kurskiej pojawiały się już wcześniej. Jej rzadsza obecność na publicznych wydarzeniach i zmiana w wyglądzie, którą złośliwi przypisywali zabiegom estetycznym, teraz zyskały tragiczne wyjaśnienie jako skutki uboczne wyniszczającej terapii. Jacek Kurski mimo ogromnego stresu zachowuje spokój, który imponuje lekarzom. Każda godzina w szpitalnej sali to dla niego walka o nadzieję. Narracja o mocarzu mediów ustąpiła miejsca opowieści o mężu, który trzyma żonę za rękę, czekając na jakikolwiek znak poprawy. Dziennikarze koczujący przed kliniką donoszą o wzmożonym ruchu i konsultacjach wybitnych profesorów, co sugeruje, że przypadek Joanny jest analizowany na najwyższym poziomie medycznym. Mimo napiętej sytuacji rodzina Kurskich stara się zachować atmosferę ciepła i jedności, wierząc, że pozytywna energia płynąca od tysięcy obcych ludzi pomoże Joannie przetrwać ten krytyczny moment. Wszyscy zadają sobie pytanie, czy medycyna i wola walki okażą się silniejsze od bezlitosnej diagnozy? Polska zamarła w oczekiwaniu na kolejny komunikat, a każde słowo Jacka Kurskiego jest analizowane pod kątem najmniejszego promyka nadziei. To już nie jest tylko news dnia. To narodowe czuwanie nad losem kobiety, która stała się symbolem walki z chorobą w samym sercu świąt, kiedy życie powinno być celebrowane, a nie zagrożone. Atmosfera wokół kliniki jest gęsta od emocji, a cisza, która tam panuje, mówi więcej niż tysiące słów komentarzy w internecie. Każdy gest Jacka, każde wyjście lekarza z oddziału budzi dreszcz emocji u obserwatorów, którzy nie mogą oderwać wzroku od tego dramatycznego wyścigu z czasem. Noc nad Warszawą gęstnieje, a wraz z nią narasta napięcie wokół kliniki, gdzie każda minuta wydaje się trwać wieczność. Jacek Kurski, mimo skrajnego wyczerpania, nie opuszcza posterunku przy łóżku żony, stając się dla personelu medycznego symbolem bezgranicznego oddania.
Z kuluarów szpitalnych docierają wieści o niezwykle poruszających momentach. Jacek miał przez wiele godzin czytać żonie jej ulubione fragmenty literatury, wierząc, że znajomy głos bliskiej osoby jest najlepszym lekarstwem w chwilach, gdy aparatura medyczna wydaje się bezduszna. To oblicze Kurskiego, którego nie znali nawet jego najlepsi współpracownicy, wywołuje falę wzruszenia wśród pielęgniarek i lekarzy, którzy widzą w nim już nie potężnego gracza medialnego, ale człowieka walczącego o sens swojego istnienia. Tymczasem w mediach społecznościowych akcja wsparcia przybiera na sile, przyciągając coraz to nowe środowiska. Niepokój budzi jednak fakt, że mimo stabilizacji, o której wspominano wcześniej, lekarze zdecydowali się na zwołanie nocnego konsylium z udziałem wybitnych onkologów i kardiologów. Sugeruje to, że organizm Joanny jest skrajnie osłabiony wielomiesięczną walką, a lekarze muszą podejmować decyzje pod ogromną presją czasu i opinii publicznej. Jacek Kurski w krótkiej rozmowie z jednym z duchownych, który odwiedził szpital, miał wyznać, że ta noc jest decydująca. Jesteśmy w rękach Boga i najlepszych fachowców, teraz liczy się tylko jej siła, miał powiedzieć, ocierając łzy, które po raz pierwszy od lat pozwoliły sobie na wolność. Polska z zapartym tchem analizuje każdy, nawet najmniejszy gest płynący z otoczenia rodziny. Przed budynkiem kliniki, mimo mroźnej grudniowej nocy, zaczęły pojawiać się pojedyncze znicze i skromne bukiety kwiatów zostawiane przez anonimowych ludzi, których poruszył dramat Kurskiej. To niezwykłe zjawisko pokazuje, że w obliczu ostatecznych pytań o życie i zdrowie społeczeństwo potrafi wznieść się ponad codzienne kłótnie. Dziennikarze śledczy portali takich jak Onet czy Wirtualna Polska, zachowując najwyższe standardy etyczne, starają się dowiedzieć, czy rodzina planuje transport Joanny do jednej z renomowanych klinik za granicą, jednak na ten moment stan pacjentki wydaje się zbyt poważny na jakąkolwiek podróż. Atmosfera niepewności miesza się z ogromną nadzieją. Wiele osób zwraca uwagę na postawę Joanny Kurskiej z ostatnich miesięcy. Jej walka, choć prowadzona w cieniu, była niezwykle intensywna. Teraz, gdy kurtyna milczenia została zerwana, każdy szczegół jej aktywności nabiera nowego znaczenia. Czy jej ostatnie publiczne posty o miłości do rodziny były swego rodzaju pożegnaniem, czy może mobilizacją do walki? Pytania te wiszą w mroźnym warszawskim powietrzu, podczas gdy Jacek Kurski, odcięty od politycznych intryg, skupia się na rytmicznym dźwięku kardiomonitora. Każde uderzenie serca Joanny jest teraz dla niego ważniejsze niż jakikolwiek sukces zawodowy.
Polska trwa w tym niezwykłym, bolesnym czuwaniu, modląc się o cud, który sprawi, że te tragiczne święta zakończą się zwycięstwem życia nad bezlitosną chorobą. Napięcie sięga zenitu, a oczy wszystkich zwrócone są na oświetlone okna kliniki, za którymi rozgrywa się najintymniejszy i zarazem najbardziej publiczny dramat ostatnich lat. Światło w oknie na trzecim piętrze kliniki nie gaśnie ani na moment, stając się niemym świadkiem dramatu, który zjednoczył Polaków w eterze w tę mroźną bożonarodzeniową noc. Jacek Kurski, człowiek, który przez lata budował wizerunek twardego gracza, teraz, według relacji osób z personelu, spędza godziny na szeptaniu do ucha nieprzytomnej żony, wspominając ich wspólne chwile, narodziny córki i wszystkie małe zwycięstwa, które dziś wydają się być z innego świata. To już nie jest tylko walka o zdrowie, to desperacka próba podtrzymania nici życia samą siłą woli i miłości. Lekarze, choć powściągliwi w komunikatach, nie ukrywają, że organizm Joanny znajduje się w stanie krytycznym, a najbliższe godziny będą decydujące dla jej dalszych losów. W całym kraju, od Bałtyku po Tatry, ludzie wciąż sprawdzają najnowsze doniesienia, a serwery portali informacyjnych ledwo wytrzymują obciążenie. Każdy chce wierzyć, że ta historia, mimo tragicznego początku, znajdzie swój szczęśliwy finał. Joanna Kurska stała się dla wielu symbolem nie tylko cierpienia, ale i niezwykłej godności. Kobiety, która do końca starała się chronić swoją prywatność i spokój swoich dzieci. Jacek w krótkiej przerwie między konsultacjami z profesorami miał przekazać jednemu z przyjaciół, że czuje na ramionach modlitwy tysięcy ludzi i to właśnie ta energia pozwala mu jeszcze stać na nogach. Na korytarzach kliniki panuje nienaturalna cisza, przerywana jedynie stłumionymi rozmowami lekarzy i szelestem ochronnych fartuchów. Każde otwarcie drzwi do sali intensywnej terapii wywołuje u obecnych tam członków rodziny dreszcz przerażenia i nadziei zarazem. Media donoszą, że do Warszawy sprowadzono właśnie nowoczesny lek, który ma być ostatnią deską ratunku, ale jego podanie wiąże się z ogromnym ryzykiem. Jacek Kurski musiał podjąć tę najtrudniejszą w życiu decyzję, kładąc na szali wszystko, w co wierzy. Atmosfera jest tak gęsta, że niemal czuje się ból płynący zza zamkniętych drzwi, a Polska, wstrzymując oddech, czeka na ten jeden upragniony komunikat o poprawie stanu zdrowia Joanny.
To czuwanie stało się wspólnym doświadczeniem narodu, pokazującym, że w obliczu ostateczności wszyscy jesteśmy tylko ludźmi, drżącymi o życie tych, których kochamy najbardziej. Noc powoli ustępuje miejsca świtowi, ale niepewność pozostaje, kreśląc na twarzach bliskich ślady, których nie zmaże żaden czas. Każdy oddech Joanny, monitorowany przez skomplikowaną aparaturę, jest teraz najcenniejszym darem, o jaki modli się jej mąż, trzymając jej dłoń tak mocno, jakby chciał przekazać jej całą swoją życiową siłę. Gdy się pojawi, że ta dramatyczna noc wystąpi w przypadku wystąpienia i oczekiwanie, na jaw zaskakujący fakt, który rzuca zupełnie nowe światło na determinację rodziny Kurskich. Jeden z urządzeń Jacka wyjawił, że był prezes T V P już kilka tygodni temu w potrójnej tajemnicy konsultowanej przez stan zdrowia z czołową kliniką onkologiczną w U S A. Pojawia się pytanie, czy wysyłane jest Jacka do sygnału, że Joanna dostarczająca jest do początkowej terapii za oceanem, która była ich ostatnią ujawnioną przed pojawieniem się? Ten nowy wątek sprawia, że historia walki o życie Joanny staje się jeszcze bardziej wielowymiarową, określeniem właściciela, który poruszy niebo i ziemię, przez ocalić ukochaną osobę. W ramach zabezpieczenia chwilowego, które narusza rodzinę Kurskich, polityka i podziały schodzące na daleki plan. W tej chwili we wspólnym połączeniu łączy się z źródłem energii i wsparcia. Polska okazała się tej nocy, że może być jednością w ludzkim życiu, a każde dobre powiadomienie w stronę Joanny jest teraz na wagę zdrowia. Wierzymy, że siła płynąca z tysięcy serc oraz kunszt lekarzy przyniosą wyczekiwany przełom, na który wszyscy... Sytuacja zdrowotna pani Joanny Kurskiej jest uważnie monitorowana przez nas i polskie media z godziny na godzinę. Będziemy na bieżąco informować o najnowszych wydarzeniach z rodziny i szpitala, gdy tylko pojawi się oficjalny komunikat. Jednocześnie składamy najszczersze życzenia szybkiego powrotu do zdrowia pani Joannie i mamy nadzieję, że rodzina pana Jacka Kurskiego będzie miała siłę, aby sprostać temu wyzwaniu. Jeśli chcesz nadal śledzić najnowsze informacje o zdrowiu pani Joanny Kurskiej, a także inne ekskluzywne wiadomości o wpływowych osobistościach, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia już teraz. Nie zapomnij zostawić życzeń szybkiego powrotu do zdrowia lub podzielić się swoimi przemyśleniami w sekcji komentarzy, aby pomóc nam przekazać pozytywne przesłanie. Dziękujemy za wsparcie i do zobaczenia w kolejnym filmie z najgorętszym.